Za dwa tysiące. Stop! O Boże, dzięki. O Boże, dobra. O. Jest okej, tak właśnie musiało być. Wiadomo, że, że odda. Dobra. Tam na końcu jest X pięćset, wiem, bo tam dotarliśmy parę razy. Pa. Tam najwięcej płaci. Tam dopiero zaczyna płacić. Spokojnie. Tu już płaci. Dobrze. Nice. Naprawdę nice to jest, no. No, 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 no. Miłe pocieszenie, no to widzisz, no. Przynajmniej tyle, no. Tak, jest dobry potencjał, no. Też mi się tak wydaje. Wszystko ci dzisiaj poleciłem, oddaję, no. Nie no, to, to się może udać, nie? Dawaj, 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 dawaj dalej. Teraz jopy. Dawaj. Radyjko. O, jakby... Oj, szkoda. Dobra, mamy. Mamy, mamy, mamy. Teraz do X sto, tylko żeby się tam dostać. Aj, aj, aj. Dobra. O kurwa, to zapłaci, pa. Oj, to zapłaci. To zapłaci. Uwaga. Wow! <laughs> O, sz, sz, sz.